Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, na wstępie dajcie łapkę w górę za to poświęcenie, bo jestem chory i gardło mnie tak boli, ale mówię, trzeba na was nagrać tutaj dla was filmik, więc dajcie łapkę, bardzo was proszę, bo dla was jest sekunda, mnie naprawdę to motywuje, więc mam nadzieję, że zostawicie tą łapkę, napiszcie również w komentarzu, jaki macie tutaj poziom, jaką macie skrzynkę, a przypnę wam serduszko, bo ja mam aktualnie skrzynkę diamentową i taką diamentową skrzynkę właśnie możemy sobie otworzyć. I tutaj mamy naprawdę szansę na kilka tysięcy złotych. 8,5 tysiąca złotych, pół procenta, 1% na karambitka za 6K, 1,5% na 5000. Mamy tutaj 2%, no naprawdę to jest gruba skrzynka, bo mamy tutaj naprawdę grube szanse. I przypominam, że to jest darmowy, słuchajcie, skin, darmowa skrzynka, okej, ważne, że nie najgorsze. 400 zł za darmo, 35% na niego, więc naprawdę superowo, że mi to udało się dropnąć. No i mamy 22,5 tysiąca złotych na live, udało się tyle wygrać. Ale słuchajcie, pewnie się zapytacie, ToMaSs, jak ty to wygrałeś? Słuchajcie, odkryłem fajną taktykę. Wszedłem sobie na live na bitwę, dałem od najdroższych skrzynek i się zastanawiałem, czemu tutaj jest skrzynka procentowa, która jest na topie, którą osoby otwierają, bo ona była wczoraj na topie, 10% luksurki. I dałem sobie 10 sztuk na 4 graczy za 3000 zł. I słuchajcie, na tej bitwie idzie wyciągnąć tak, co każdą bitwę 20 tysięcy złotych jakoś na oko. Więc dzisiaj sobie ją na odcinku przetestujemy. Może na odcinku nam również coś ciekawego sypnie, tak jak na tym live'ie. No, skrzynka ma naprawdę duży potencjał i naprawdę dużo można na niej zarobić, tylko trzeba mieć szczęście. Mi tam dropa, pamiętam, mam klipa z tego, short z tego będzie raczej zrobiony. O właśnie przeleciała u nas. Dropa mi ta lilka, nie? Na samym w ostatniej skrzynce i dzięki temu wygrałem 20 tysięcy. Więc skrzynka sama w sobie jest naprawdę dobra. Okej, mamy mega, fajnie. Meg jest droższy niż te, co oni dropli skiny. Więc tutaj jak już ktoś to wygra, oj, Henry 2 kafle dropnął, no i właśnie to jest lipa, nie? Że tutaj kurde Henry 2000 dropnął. Kurde lilkę niech mi da lilkę widzowie, proszę. Proszę, niech da tą lilkę, na nią jest 1% szans, ale serio da się ją dropnąć, tylko musi mi coś dropnąć. Oj, dropuje mu lilka temu Crasherowi za 3000 blue gówno i to już jest bitwa przegrana, no ale przynajmniej wam udowodnię, że idzie z tego wyciągnąć 20 tysięcy złotych takiej, słuchajcie, bitwy, nie?
Wiadomo, może ja nie wygrałem, ale nie tracę jakoś dużo, bo straciłem 3000, on zgarnął 17 tysięcy, więc jakbym ja to wygrał, czysto teoretycznie, to widzowie bym był naprawdę bogaty, nie? Bym był naprawdę bogaty, więc dzisiaj mówię, kilka takich bitw sobie zrobimy i zobaczymy, no może faktycznie ta luksurka nam coś sypnie, a tutaj jak widzicie mamy naprawdę chore procenty, nie? To jest 10% na tak naprawdę na te skiny. Wiadomo, no jak dropnie ta AWP, to to jest najbardziej, największy skin do dropnięcia, no jest procent ponad. No ale da się. Da się zarobić, widzowie. Kurde, powiem wam tak, że boli mnie to gardło. O, AWP wpada. Boli mnie to gardło strasznie, ciężko mi się mówi. No ale muszę nagrać te kilka filmów dla was, żebyście mieli na dzisiaj, na jutro. No bo nie ma wyjścia, no po prostu musicie, widzowie. O, i patrz co dropnął, nie? Kurde, fajna ta MK, podoba mi się. Chciałbym ją wypłacić, jakbym wygrał tą bitwę, ale wątpię, że ją wygram, bo tutaj już Jerry ma ponad 4000 na koncie, a nam leci fajnie. Okej, dałoby radę go dogonić, dałoby radę go dogonić. Jeden fajny skin dla nas i mamy to. Nawet nie taki fajny, ale jakiś skin za tysiaka na ta WP i byśmy to mieli. No nie, nie dropnij mi, nie wierzę. Bym to miał, no. Proszę. No i nie ma, niestety, przegrałem. Kurde, były takie szanse, żeby go tutaj dogonić. No patrzcie, no 200 zł brakło. 200 zł. No cóż, widzowie, zrobimy sobie jeszcze dwie takie bitwy ostatnie, no i zobaczymy tak do 10 tysięcy. No myślę, że z 4 bitw to powinienem wygrać. To powinienem coś wygrać, widzowie. Bo to jest niemożliwe, żebym nie wygrał po prostu jakiejś bitwy. Mówię, Lilka jakby nam wypadła. Kurde, no i patrz, ten Ryan znowu, oni muszą dropić takie skiny. A mi nic nie leci, nie? No patrz, no drugą pod rząd dropnął emeczkę. No super, to już nawet Lilka mnie nie uratuje. No nie wierzę, no przecież to jest jakiś żart, no. To jest, ale widzicie, jaka ta skrzynka jest potężna, tylko niestety dla nas nic nie daje. Oj, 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 jak mu dropi temu Ryanowi, no to jest jakieś chore, widzowie, no to jest jakiś żart. Żeby mu takie skiny, widzowie, leciały, no to przecież to jest nierealne, nie? No i patrz, Henry jeszcze mu podbija, nie no. Dwie liliki mogą wypaść pod rząd, jakby mi wypadły teraz, to by było super, ale niestety to już nie ma szans, no dwie skrzynki ostatnie. No nie, no ten Ryan ogra wszystkich, jeszcze ten Henry mu dropnął skinkę za 3 kafle, no. No powiem tak, no naprawdę gruba skrzynka, robimy ostatnią bitwę, widzowie, żeby może wyjść chociaż na to zero, nie? Proszę, no teraz musisz dać, no to jest piąta bitwa, widzowie, 5 razy nie wygrałem żadnej bitwy. Straciłem 22 tysiące złotych, no więc te 12 tysięcy złotych straciłem na tym filmie, więc no to Luksurka teraz musi oddać, no bo jak nie odda, to będzie naprawdę lipa.
Naprawdę będzie ciężko. Będzie cholernie ciężko, jak tego nie wygram. No początek jest ok, no ale co mi z tej awupki? Jak taka awupka, to mi tutaj nic nie da, nawet się nie zwróci, słuchajcie, bitwa. Musi tutaj coś jeszcze wylecieć dla mnie fajnego. Niech coś jeszcze wyleci, no CZ dla Jerego leci, no niestety. CZ dla Jerego i kurde, już ma dwa kafle, już mnie odgonił, no. Kurde, on daj mi tą lilkę, no proszę, 1% jest na nią. Jest taka fajna ta lilka, o, przeleciała. Arnold 6 stówek, no nie, no to jest lipa jakaś, no chociaż jedną awupkę niech mi jeszcze da, albo coś. No przelatuje ta lilka, ale wypaść no nie chcę za bardzo, nie? Kurde, myślałem, że wygram chociaż jedną bitwę, ale no nie zapowiada się, żebym to wygrał. O, jeszcze Henry, no. No i teraz Lilka z ostatniej skrzynki leci dla nas, patrz to. No niestety, no niestety, widzę, no przegrałem wszystkie bitwy, no nie wiem, o co chodzi na live, wygrywałem, teraz przegrywam. No ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, siemano.